Parabola świeci pustkami.
Ty, ale do góry nogami to piszesz, ziom. Możesz sobie to tu połóż.
Dobra, który dzisiaj?
Tu sobie to połóż, żeby ci było wygodniej. Dzisiaj jest trzeci.
3.0. Coś jeszcze tu piszemy?
Napisz, narysuj serduszko. Albo jakąś minkę. No, no i super. Dawaj, chowaj do tego. A ja ci wezmę długopis. No i schowaj do...
Jakby ktoś się zastanawiał, gdzie to jest, to przy takiej skalce. Tutaj. Dobra, gdzieś jeszcze mamy blisko? Dobra, nie będę tutaj wkładał długopisu, bo
Nie, to są kurczakowe kurczaki. Tak?
takie małe nuggetsy.
Okej.
Takiej tablicy jest oto to.
Otwieraj.
O nie. O nie. Dobra, to jest miejsce.
To co? Podpisujesz?
No, albo teraz ty. Moja ciocia podpisuje. Co podpisuje?
Fafik i Nika.
Albo ja. Co?
Fafik i Nika.
Jakby ktoś się zastanawiał, gdzie to było, to tutaj. I gdyby ktoś się zastanawiał, skąd to jest, to to jest z paraboli. Byliśmy w paraboli. A parabola świeciła pustkami. Nara.
Tak, robimy testing wojanka.
Ja pierwszy raz go piję.
Ja też. Ja też. Halo, a tu? No. Dobry, ale nic specjalnego.
Taki przesłodzony ten.
Tymbark, nie?
No.
No.
10 subskrypcji robimy ten. Uczymy ciocię grać w Minecrafta, Fortnite albo Robloxa. Głosujcie na to.